Cześć, z tej strony okioki, a dzisiaj ze mną jest?
Y, Rutiru A K D Stasior.
Tak, wczoraj był Live X Among Us, ojej, ludzie, co ludzie już wbijają, skąd, jak, przecież jest private.
Dziś jest private, dobra, tam public.
<laughs> Nie wiem jak, ale wczoraj był Live X Among Us, jeśli nie widzieliście, to możecie obczaić zapis, zawsze jest na YouTubie.
Hello! Pamiętajcie.
Zawsze jest, zawsze jest. I ci...
Dobra, my tutaj czekamy na ludzi i możemy za zaczynać, jak będzie dziesięć.
No tak, ale to Ruti, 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 w sensie TheStasior sobie aktywuje starta, więc poczekamy na ludzi i zobaczymy. Siup! Dobra, już wróciliśmy, jednak poszliśmy do innej gry, bo nie było ludzi.
No bo nikt... Jak pamięta pamiętajmy, nie e, mówmy.
Kim jesteśmy?
Tak.
Teraz też nie powinniśmy gadać, ale co z tego?
A, no, nie powinniśmy, ale to by wtedy ten odcinek by był taki dosyć niefajny. O tak, moja ulubiona część, kiedy nie ma lightsów.
Ojeju. Czemu? Bo jesteś imposterem?
Mm, jakby... Nie.
A skąd mam to wiedzieć?
Mm. Wiesz, jaka jest najgorszy ten? Yy, <laughs> najgorszy quest to jest Swipe Cards.
No.
Dobra, idę do teraz do Medbaya.
Widzowie, jeśli w tym, pod tym odcinkiem będzie dziesięć łapeczek w górę, to na następnym live'ie podajemy wam kodzik.
Mam questy w Medbayu. Od razu.
Tak, i będziecie mogli grać z nami.
Choć nie mamy tak dużo widzów. <laughs>
Cicho. A czy mamy widzom mówić o tym tajnym projekcie tego tajnego fangame'a?
Nie. Dopiero gdy będzie z dwadzieścia łapeczek w górę, to na następnym live'ie będziemy o tym gadać.
Jeszcze. Jak będzie sto subskrypcji.
Na nas to subskrypcji. Jeden, dwa, trzy.
A, ja stoję, ej, ja stoję idealnie przy O dwa. Dead body.
O nie, body reported! Chuj za... Pamiętaj, nic nie piszemy, aż nie będą się nas czepiać.
Mhm.
O Boże, trzech umarło!
Schodzę na dół.
Okej. Sorry, to mój brat.
Myślę, że ten czarny to jest.
No tak, bo zwala.
Mhm.
Jak na niego głosuję?
Biały zabił.
Skąd wiesz? Idź, to nie twój odcinek!
Co?
Sorry, mój brat again. <laughs> Nie będziemy tego ucinać.
Mhm.
Bo czemu byśmy mieli?
No tak, no.
X D.
To X-Davix. X-Davix.
Uwaga.
Was the impostor? Ej. Ej.
Co jest?
Ej, się na
Win! Dobra, to widzimy się w kolejnej gierce. Siup. Ej, w ogóle ja miałem... W... Tak, to nie było was an impostor, tylko was e impostor. Co? Nie pamiętam. To nie było was the impostor, tylko was an impostor, prawda?
Dobrze, jesteśmy... Mati, nie masz u mnie włosów.
Dobra, już wróciliśmy. Następna gierka.
Dlaczego jest one impostor?
Nie wiem, jestem fajną osobą.
O Boże, ile miałem questów do zrobienia.
Ja też. A jestem fajną osobą.
Dobra, idę do nawigacji. Jesteś imposterem?
Nie jestem fajną osobą.
Czyli imposterem.
Nie mogę ci powiedzieć.
No co, mama? Nie mogę.
Ojej, to jest bardzo zły plan, bo...
O! E, poczekajcie chwilkę.
Proszę się wyciszyć, Szymonie. W sensie Stasiorze. Yy, dobra, ja wam wytłumię te dźwięki w tle. Postaram się, wrzucimy chyba jakąś muzyczkę z windy. Chyba że nie. Chyba nie. Zobaczymy jeszcze. Oj, Messenger, to chyba mój Messenger. Sprawdzimy teraz sobie szybko, czy to mój Messenger. Oj, to mój Messenger. Już nie będzie Messengera, spokojnie, spokojnie. Dobra, ojej, zamknęli nas, zamknęli nas. To bardzo źle. X-Davix, X-Davix, to może być impostor. Wszyscy mogą być impostorami. Dam, dam, dam. Mam tu wyzwanie. Muszę pobrać sobie pliczki małe.
Dobrze, już jestem.
Dobrze, dobrze. Światła nam się zepsuły.
Mateuszem gram. Bo trzeba będzie to wyciąć.
Wy, wkleimy muzyczkę z windy.
Mama, my nagrywamy odcinek. Proszę się... Mm. Mnie już zabito jak coś.
A.
I nie, pa- I nie pamiętam, chyba ten gościu jest imposterem.
No i Ty nie możesz mówić.
Tylko nie... No wiem. Ale nie pamiętam za bardzo. Ale chyba gościu zwala na kogoś. I to bardzo dużym kapslokiem.
Na siebie zagłosował.
A, to jednak on.
Mhm.
Victory, play again.
Nintendo Switch reklamuje się u mnie na kanale.
Tutaj będzie więcej gierek.
Mhm. O, o, o!
Niż na przykład na show. O, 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 o! Jej, Elvisy!
Presleje.
Ci pedofile. Bo Elvis był pedofilem.
Co? Ale ej!
Mamy! Albo nie, dobra. Już nic!
Nagrywamy odcinek, zapomniałeś?
Ale mogę zawołać mamę, jeśli chcę coś wiedzieć, nie?
Na odcinku.
Jakby my mamy rodziców. No. Why not? Taki Pokémon.
Dajcie łapkę w górę. Nie pytajcie, dajcie łapkę w górę.
Dajcie łapkę w górę. Jak nie dla nas, to dla mojej mamy albo brata.
Dobry plan.
<laughs> Hashtag żebranie dwa tysiące dwadzieścia. Musimy to zrobić w tagach. O.
Hashtag, hashtag mama Stasiora.
Tak. No dobra, tutaj nie mam nic do zrobienia. Znowu mam strasznie dużo rzeczy do zrobienia.
Ja też. Strasznie dużo tych tasków.
No, ale twoich to fake tasków.
Ja, ja, ja. Ej, wiesz, że w tej grze można dostać bana?
Jak?
Na pięć minut za, za, szyb... za du- jak dużo razy wyjdziesz z gry, to za to możesz dostać bana.
Co?
No. W sensie jak cały czas wychodzisz z gry, przez ca- przez ileś razy cały czas wychodzisz z gry, to wiesz.
Fajnie.
Wiem, dziewięćdziesiąt dziewięć procent pobierania i zreportowali ciało, fajnie.
Mogę z wami grać? Znaczy grasz, Maniek. Maniek w hasło.
Zostawcie łapkę.
Dobra. Gościa. O!
No ja nie mogę. Dobra, nie, to jest złe, to żartujemy.
Tak, Maniek, możesz, oczywiście.
Mam ochotę, mam ochotę zagłosować na Mańkę.
O! Nie! Nie! Nie głosuj do Mańka.
Ja głosuję na P P trzy.
P P trzy, ale ma duże pipi. Aha, ha, ha, ha.
Ma tyle P P jak Struggle.
Mati, ale to mój żart był bardziej intymny.
Aha.
Pipi.
Ma tyle samo P P jak co Struggle. Co jest remis?
E, nikogo nie wyrzucono. No one has ejected I.
Tak.
Czemu jestem piszczącym dzieciakiem? Peter mnie nazywa piszczącym dzieciakiem.
Kto? Peter nazywa cię...
Zaraz mu pokażę, że to jest piszczący dzieciak.
Peter nazywa... Peter nazywa cię piszczącym dzieciakiem, tak?
Ja zaraz mogę mu pisknąć.
Ej, te, a, te ludki z Among Usa mają plik na swoim tablecie, który pobiera się kilka dni. Fajnie.
No wow, teraz to ogarnąłeś.
Nie.
No to po co to teraz gadasz? Jep. I cię. Dobrze. Maniek! Siema! O!
Co ja mam zrobić z tą kartą?
Pyk, pyk, pyk. Dobra, task completed. Yy, dobra, mam tutaj to... Mam tutaj storage do zrobienia. Chyba dwie rzeczy. Storage. O Boże, ile ja mam tasków do zrobienia. Wiesz, jaką ja ci taktykę bardzo polecam?
No.
Yy, Cho- chodzić sobie wszędzie i patrzeć, yy, co masz yy, na żółto.
No wiem.
Sobie wszędzie chodzić, nie?
Maniek jest ze mną. O, o dziękuję.
Nie ma. Chodź, ej, chodźmy razem, bo jest w- em, ten.
Zabijesz mnie.
Nie, ja nie jestem imposterem.
Na pewno?
Chodź! Chodź!
Czekaj, mam zadanie.
Coś za szybko to robiłeś.
Nie, bo to było tylko przesunięcie suwaka w górę.
Dobra, chodź za mną.
Tak samo jak te... Teraz mam tylko kliknąć.
Za mną, bo ja tutaj mam taska.
Ja mam w security.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Eee, Mojżesz! Dobrze, Mojżeszem.
Chodź do security!
Idę do, do storage, idę, bo muszę naładować sobie benzynę.
A to ja będę w lower engine. Ciało, ciało, ciało!
A właśnie... O, o, e, kto wychodził z Lower Engine'a?
Manie, ym, Mojżesz.
Mojżesz! Widziałem, że to nie jest ten święty Mojżesz. Dobra, napiszę Mojżesz. To mój
Głosuję na niego.
Mojżesz. Skąd wiesz, że na niego głosują?
Nie wiem.
To Mojżesz.
To na pewno on.
O, Misiur. <laughs> Misiur.
Pinsir, Szymon, Pinsir.
Minsi. Peter.
G G, G G, chyba G G.
No, wielkie G G. G G. No, Mojżesz was not a impostor.
Ha? E,
O.
Dobra. Chodź. To ty pewnie jesteś. Ja na pewno nie jestem, bo bym wtedy nie miał tyle questów.
Robię zadanie. Chodź ze mną do dolnego silnika.
Dobra. Nie mogę. O!
O, o.
No czego? Wiem, że się świeciło, ale nie musiałeś teraz. Ciemnozielony obok mnie przechodził, więc nie mógł mnie zabić. Serio? Tylko po to to chciałeś zgłosić?
<laughs> Debil.
Głosuję na Mańka. Nie, dobra, ja głosuję na M C y, Kacluku, y, bo się naprawdę wkurzyłem na niego.
To patrz, co on napisał.
To chyba takie moje podejrzenia. Patrz co napiszę. Patrz co napisałem.
Gdyby nie nasze głosy, by już ciebie nie było.
Napisałem do niego ogar dupę.
Tak. Chodźmy ze mną.
Ja nie idę do ciebie, ja się ciebie boję, bo ty pewnie jesteś impostorem.
Skanuję się w Medbayu.
No niech ci będzie, powiedzmy.
No czekaj, nie. Chodź do mnie. Chodź do Medbaya.
Nie mogę.
Chodź do Medbaya.
I cannot. I cannot. Nie, bo ty mnie zabijesz.
Ale nie, serio. Pokażę ci, że mam skana. Widzowie, zostawcie lajka i suba, proszę was.
Dobra, teraz muszę iść do admina.
No chodź ze mną, to jest... Dobra, to po adminie chodź do mnie.
Idę teraz do admina, nie wiem. Ja się ciebie boję.
Mogłem cię już zabić dwa razy.
Mogłeś zawsze mnie zabić. It always has been. Pamiętajcie. Ja będę too fast. Na moich odcinkach chociaż będą miniaturki.
Bo ci się nie chce.
O, cześć. Boję się!
Chodź do Medbaya, pokażę ci, chodź do Medbaya.
Ja idę do kafeterii. O, kafeterii.
Nie, stop, nie, chodź, chodź.
I must do kafeterii.
Szymon, możesz trzymać med, możesz trzymać dystans nawet.
Nie! Ja się boję! Bo ty zawsze możesz do mnie podejść i mnie zabić, a ja tego nie ogarnę.
I się skanuję.
No to wierzę ci.
Jestem zeskanowany.
Powiedzmy, że ci wierzę.
Czyli za szybko ci poszedł ten skan!
Nie, bo
Dobra, zaraz y, muszę iść teraz do navigation i mam wszystkie questy zrobione.
ja mam jeszcze dużo.
Proszę, nie zabijaj, jeśli jest teraz. Proszę, ja chcę zrobić ten... Jed... Ja chcę zrobić wszystkie questy. Proszę, nie zabijaj, jeśli jesteś. Proszę. Proszę, nie zabijaj.
Jestem obok Mańka. To może być Maniek. To jest Maniek, to sto procent. To jest Maniek, to jest Maniek, o Boże.
Dobra, zrobiłem wszystkie questy i zrobiłem sobie screena.
Szymon, emergency rób.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Idealnie ci powiedziałem, jak mnie zabił. Dobry plan. Napisz na Mańka, napisz na Mańka. To musi, to jest on.
Nie mogę teraz, mama!
Nie, wy, nie pytajcie. Napiszcie, że widziałeś.
Nie mogę, mama!
Napisz, że widziałeś, jak to Maniek robił. Było bardzo brzydko napisane.
Cenzurujmy to. No co? Nie, dobra, teraz mamy sto procent przegrana.
Mhm.
Bo Maniek teraz zabije jedną osobę i wygra.
Mm, mm, mm.
Dobra, ja siedzę i przez spamię przez emergency.
Ja robię taski.
Jako duch?
Mhm.
Ma miałeś nie mówić, że to Maniek! Teraz mi się przypomniało.
Fajnie, że duch impostora może dalej sabotować, nie?
Akurat to jest strasznie broken.
Co jest? Co się dzieje?
Ja wołtuję na Mańka.
A Maniek na siebie. Mm.
Chodził do Wenta. Tak! Dobra, mamy wygraną. Weź nie mówić, że to Maniek!
Cicho.
To moje zasady gry!
Dobra, to już będzie koniec tego odcinka.
Jezu, my... Nasza trójka te duchy.
Do zobaczenia i cześć.